Odpuść, nie warto. A ty się tak nie wstydzisz? Ja to bym tak nie mogła. Czyli trochę słabo idzie mi ten biznes. Jeżeli takie słowa są znajome i krytyka innych ciągnie cię w dół, to posłuchaj tego do końca. Często ci, którzy krytykują, nie rozumieją tego, po co my zmierzamy i co my robimy. I wcale nie mają takiego obowiązku. I oni mają pełne prawo robić to, co chcą. I ty masz pełne prawo do tego, żeby się nie przejmować tym, co inni na twój temat sądzą i jak cię oceniają. I oczywiście warto brać informacje i feedback, bo dzięki nim można wzrastać. Ale nie szukaj dowodów na to, że się nie da i nie szukaj osób, które ciągną cię w dół. Szukaj tych, którym się udało, którzy osiągnęli to, co ty chcesz osiągnąć. Skup się na sobie i na swojej ścieżce. I wspieraj się tymi, którzy cię pchają do przodu i ciągną ku górze. Bo finalnie działasz na swój rachunek i to od ciebie zależy, czy osiągniesz to, co chcesz osiągnąć. Jeżeli chcesz nauczyć się umiejętności radzenia sobie z opinią innych i z wewnętrznym krytykiem, to dołącz koniecznie na bezpłatną konferencję online u Agaty Koman 7 maja, gdzie ja zdradzę swoje tajniki tego, jak radzę sobie z tym, co inni sądzą na mój temat, tym, jak ja radzę sobie z tym i jak buduję swoją pewność siebie. Między innymi występowaniu przed kamerą. Zbuduj z siebie największego kibica zamiast krytyka. Skomentuj sukces, a ja Ci wyślę więcej informacji. I widzimy się już niedługo. To do zobaczenia.